Już w dniach siedemnastego i osiemnastego czerwca w Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego odbędą się Jaworznickie Dni Bezpieczeństwa. W ich czasie uczestnicy będą mogli nie tylko dowiedzieć się, jak dbać o bezpieczeństwo, ale także wziąć udział w turniejach, pokazach i warsztatach. Organizatorzy zapowiadają sporo atrakcji i gwarantują, że nuda nikomu nie grozi.
Dzięki uprzejmości pani dyrektor z C K Z I U, jako współorganizatora oczywiście, będziemy mieli okazję tutaj na terenie, na terenie szkoły odbyć dwa dni imprezy. Wstęp jest całkowicie otwarty, każdy znajdzie coś dla siebie. Starsi ludzie będą mogli sobie obejrzeć retrostrefę, całą historię informatyki, usiąść przed komputerami z łezką wokół, takimi jak na przykład Atari, Commodore. Młodsi będą mogli skorzystać z konkursów, które przygotowaliśmy. Bardzo dużym zainteresowaniem cieszy się turniej e-sportowy z FIFA, z Fortnite'a. Będziemy mieli konkurs strzelecki. Będzie tutaj bardzo mocno dopasiona strefa edukacyjna, jeżeli idzie o kwestie wiedzy na temat bezpieczeństwa w szerokim tego słowa pojęciu, zarówno dla przedsiębiorców, zarówno dla administracji, dla dyrektorów, dla szkół.
Nie zabraknie także części edukacyjnej. W harmonogramie zaplanowano prelekcję o sztucznej inteligencji, dezinformacji, cyberbezpieczeństwie i zjawisku hejtu w internecie.
Będzie można posłuchać wykładów dotyczących mowy nienawiści przygotowywanych przez psychologów. My ze swojej strony jako fundacja zrobimy ten nasz cykl związany z bezpieczną rodziną, szkoląc dzieciaczki, które szkoły, które się do nas, które się do nas zgłosiły.
Jedną z wielu ciekawych atrakcji będzie symulator dachowania, dzięki któremu każdy przekona się, jak wygląda wypadek samochodowy z perspektywy kierowcy i pasażera.
Cargo będzie miało swój symulator dachowania, symulator zderzeniowy. Też bardzo fajna rzecz. Pogotowie nam opowie o tym, w jaki sposób sobie poradzić z pierwszą pomocą. Mamy tutaj specjalistę, który również do nas przyjechał z, z takiej wojennej strefy, który może nam opowiedzieć o tym, jak wygląda obrona cywilna, więc kupa fajnej wiedzy i kupa fajnej zabawy.
Wydarzenie to jest otwarte dla wszystkich zainteresowanych.
Jeżeli Państwo będziecie przyjeżdżali tutaj z uwagi na przepisy prawa, ponieważ jest to placówka publiczna, jest to szkoła, bardzo bym prosił zabrać ze sobą legitymację szkolną, legitymację studencką lub dowód osobisty. Wejście na teren musi być w jakiś sposób odrejestrowane.
Jaworznickie Dni Bezpieczeństwa to świetna okazja, by połączyć naukę z rozrywką. Warto wpaść i sprawdzić, jak bezpiecznie bawić się i żyć w nowoczesnym świecie.